Naszym sparring partnerem jest firma Winikars, wynajem samochodów dostawczych, osobowych oraz ciężarowych.
Dzień dobry, dzień dobry. Wiktor Widas z tej strony, a ze mną Marek Wolny, mistrz Europy Open. Wyobraźcie sobie skalę wydarzenia. Cześć.
Hello.
Opadły emocje?
O, powolutku.
Właśnie jak tylko przed chwilą się zobaczyliśmy, to zapytałem, czy właśnie wygrałeś najważniejszą, e, najtrudniejszą walkę dzisiejszego dnia, bo chodziło o testy antydopingowe.
Dałem radę, myślę, że to już nie pierwszy raz, także.
Ale nie boisz się, że będzie tam, że świecisz, nie?
Nie, nie.
Żartuję oczywiście.
Śmieszna lista suplementów się pokazała, także kwas foliowy, magnez i, i cynk, także <laughs> niepoważnie to brzmiało generalnie.
Słuchaj, no może jeszcze trochę, wiesz, będą testy na przykład czy gluten jesz, nie?
Kurde, to wyskoczę poza skalę, coś czuję.
Lubisz gluten?
Kurczę, chlebuś. Sam piekę, także wiesz. <laughs>
E, poważna rozmowa o Mistrzostwach Europy. Bardzo dobrze. Marek, sukces ogromny, gratuluję.
Dziękuję.
Mega się cieszyłem. Jak e, pewnie ktoś by mnie nagrywał, ja w ogóle tak mam, że jak ktoś przy, wygrywa coś, co tam oczekuje i tak dalej, stoję przed tą kamerą, zawsze robię gesty, wiesz, zwycięstwa. E, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bo e, znowu, już powiedziałem trzem osobom, ale powtórzę jeszcze tobie, idąc tutaj po korytarzu i zaczepiając kolejne osoby a, a propos nagrania, usłyszałem taki tekst, że Mar- Markowi należało się, uwaga, jak psu Buda. I e, chyba tak, mega ci się należało.
Na pewno sobie to bardzo długo wyczekałem. To jest prawda. No, karierę taką sportową na Mistrzostwa Europy zacząłem w wieku lat szesnastu, siedemnastu. Był oklep. Potem był pierwszy start w seniorach. To tak fajnie to wspominać, bo z Maćkiem Mazurem staliśmy jako takie dwa świeżaki jeszcze na podium razem, z Dimitrowem jeszcze. No to tak mm, zawsze świeży.
Już nie świeżakiem?
Ale no było to takie fajne generalnie, bo tam ja osiemnaście lat, no i dziesięć lat, potem musiałem czekać, przegrywać dużo razy, denerwować się, rozpaczać, składać się z powrotem, no i jest to złoto po dziesięciu latach, także no kurczę, chyba taki przykład, że trzeba po prostu czekać, czekać, być upierdliwie wręcz cierpliwym i dreptać po swoje powolutku.
Ale wydaje mi się, że taki właśnie sukces po tych kilkunastu już teraz latach, rzeczywiście wyczekany, wyczekany, smakuje jednak lepiej niż tak jakby ci się udało od razu, nie?
Chyba tak, no bo to wiesz, wszystko jest już w tej głowie poukładane, generalnie nie spada coś na mnie, tylko no super, no czuję się po prostu, że sobie zapracowałem na to, nie? Bo no, wiesz, jak dasz osiemnastolatkowi wszystko praktycznie, no to nie wiem, czy bym wytrzymał tak długo w tym sporcie, jakbym, wiesz, czasnął wszystko, pak, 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 w wieku dwudziestu lat, czy by mnie coś tu trzymało, a tak No wiesz, trochę tego karate sobie też zobaczyłem z innych stron, mogłem poprowadzić grupę w międzyczasie, pojeździć na multum seminarium, popatrzeć z innych stron na te karate. No i to jest takie pełniejsze doświadczenie po prostu, nie? A cieszy tak samo.
Marek, e, która walka dzisiaj była najtrudniejsza?
Pierwsza chyba. Chyba pierwsza, no bo tam było ryzyko przegrania na wadze, te łapki się jeszcze nie chciały odpalić, ale potem jak już poszło, to poszło, nie?
Mhm. E, ja co prawda w walce finałowej miałem takie spostrzeżenia, którym też już powtarzam któryś raz, że twój przeciwnik, on ewi- był ewidentnie mniejszym gościem, gościem od ciebie, to było zdecydowanie dla ciebie na plus, natomiast on w pewnym momencie zdecydowanie został przełamany.
Mhm. Tak.
I to na tym filmie, który nagrywaliśmy, e, widać tak, że on jest, wiesz, rześki, skacze tutaj, a w momencie chyba po kolanie albo po pierwszym takim czułym low kicku on po prostu opadł.
Mhm.
E, miałeś takie właśnie poczucie, że przełamałeś i że teraz już z górki?
Tak, tak, tak. Znaczy potem generalnie momentalnie zapanikowałem, jak pojawił się ten genten, tylko chciałem po prostu dobić na tego loła, żeby go wykończyć. Ale szczęśliwie dla mnie się pojawił ten czuj i no to też tak uspokoiło sytuację, można było no dalej go wypychać po prostu, tak? No bo walczyliśmy razem już w Tarnowie.
Mhm.
On tam sztucznie nabił parę kilogramów, bo w Shinie nie możesz startować w wyższej kategorii, jeśli nie, nie spełniasz dolnego limitu, nie? Więc on nabił sztucznie kilogramów, żeby potem na Mistrzostwach Świata pójść do siedem piątki generalnie, nie?
Mhm.
Z dziewięć piątki do siedem piątki. No i ta walka tam wyglądała podobnie, nie? Że tutaj tak bardzo... No, generalnie oczywiście nic mu nie, nie ujmując, nie? Ale po prostu pojawił się większy gość od niego i go poprzestawiał kolanami, nie?
Mhm.
Także...
Tak, to też właśnie taka, em, takie spostrzeżenie, że on bardzo dobrze pracuje na nogach, bardzo fajnie się rusza, jest takim kreatywnym zawodnikiem, e, a nagle trafił na ścianę, której nie zaba- którą właściwie ona go zaczęła przesuwać, a nie on tą ścianę.
Tak. Mhm.
Em, czułeś od samego początku, jakby wchodząc na matę, że to jest tak, że dobra, gość jest mniejszy, może się zderzyć z tą ścianą?
Czułem, że idę po swoje tym razem, naprawdę tak. Ta głowa była jakoś dzisiaj tak optymalnie. Po prostu szedłem po swoje. Jak już wyeliminowano Litwina, który był po prostu tutaj typowany na, na ten, no to, to musiało dzisiaj się zdarzyć po prostu bezwzględnie, także szedłem po swoje. Nie zastanawiałem się, nie, nie przyjmowałem opcji, że może coś pójść źle. I nie było znaczenia, czy będę walczył trzy, pięć, siedem minut, trudno. Trzeba po prostu go tam rozszarpać tym razem.
Czy to było trochę tak, że po tych mistrzostwach świata miałeś taki mega niedosyt?
Nie, nie, ja byłem bardzo zadowolony z Mistrzostw Świata generalnie, bo jako jedyny miałem z Guzauskasem dogrywkę.
Powalczyłem, wydaje mi się, dobrze z, z Jakowlewem, który jest mistrzem świata I F K, też wygrałem. A zabrakło troszkę, zabrakło, ale wiesz, no gdzieś się tam usadawiam jakby w tym top osiem cały czas. No, nie można zawsze wygrywać, także grunt to będzie pokazać jakąś tam stabilną formę, że, że to nie jest tak, że coś mi się udało, po prostu wrócił Marek po iluś latach, tylko no jakoś tam stabilna jest ta forma i trzeba się liczyć po prostu ze mną.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że teraz jest Marek dwa zero, tylko to jest ciągle ten sam dobry Marek.
No tam parę leveli wyżej.
Um, powiedz mi, co cię bardziej cieszy? W sumie chyba znam odpowiedź, natomiast co cię bardziej cieszy? Czy jednak ta kwalifikacja na Mistrzostwa Świata w Tokio, czy jednak samo dzisiejsze zwycięstwo?
E, zwycięstwo, ponieważ kwalifikacje na Mistrzostwo Świata i tak miałem.
A, po mistrzostwach poprzednich, tak?
Mm, my e, generalnie teraz kobiet, kobiety mają pulę europejską, panowie mają pulę krajową.
Mhm. Okej, dobra. Mhm, jasne.
I tak jakby wyszło, że no miałem zapewnione ten jakby tam po cichu, że raczej pojadę na te Mistrzostwa Świata, niezależnie od tego, także z wysługi lat.
Mhm.
<laughs>
Słuchaj, no, e, no tak, ja znowu jeszcze miałem takie spostrzeżenie po dzisiejszym turnieju, że ci zawodnicy mieli troszeczkę większy luz podczas walk. Nie wiem, czy miałeś to samo, że jednak e, byli mniej luźni i pokazywali więcej niż właśnie na Mistrzostwach Świata w e, Kielcach.
Że dzisiaj byli luźniejsi.
Tak, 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 że to lepiej wyglądało.
Chyba tak, no bo wiesz, Mistrzostwa Świata to jednak jest ogromny taki ładunek energetyczny, ogromna presja, a tutaj chyba wszyscy już tak mieli to w głowie, że robimy ostatnie zawody i mamy święta, tak? Bo myślę, że nikt już nie będzie planował jakiegoś startu do końca roku. Odpoczywamy teraz. Zrobiliśmy, doszlifowaliśmy formę, polecieliśmy, bo większość z kadry nie miała jakichś ciężkich kontuzji, mhm. także mogliśmy po prostu wejść w trening i dociągnąć jakby teraz do tego turnieju. Gdyby ten turniej był w połowie miesiąca, myślę, że byłoby bardzo już tak, ten poziom by drastycznie spadł po prostu.
Mhm.
No jednak nie jesteśmy robotami, tak?
Okej.
Także dużo luzu, chyba nikt sobie już nie czuł jakiejś wielkiej presji, że musi coś udowodnić, także...
Generalnie świetny dzisiaj wynik Lubus Dojo. E, drużynówkę chyba macie.
Eee, tak, tak, tak.
Drużynówka, ewidentnie.
Za nami, za nami z, e, Litwini z Wilna bodajże. Tak, Litwini z, Wil- z Wilna, tak mi się wydaje.
Mhm. No tak, świetny start twój i świetny start Marty.
Dziękuję.
Tam był trochę niedosyt, ale jednak, jednak dobry start. Jakbyś miał podsumować poziom turnieju, to jednak myślisz, że to był takie mistrzostwa jedne z topu, czy gdzieś usadowiłbyś w innym miejscu?
Mm, wiesz co, ja nie chcę sobie w jakiś sposób tam jakoś umniejszać, nie? Bo to nie o to chodzi, ale no nie pozwalam.
Mhm. Nie pozwalam nawet. Nie w tym nagraniu.
No mistrzowie świata, medaliści Mistrzostw Świata nie przyjechali, tak? No bo jednak trochę tam pocierpieli na, na, na Mistrzostwach Świata.
Mhm.
Niemniej, no byli topowi zawodnicy i jak sobie przyrównasz Mistrzostwa Europy Open innych organizacji, to za- zauważmy, że tam też nie ma tak, że te zawody są nabite z mistrzami Europy każdej kategorii, nie?
Mhm.
Także wydaje mi się, że na przestrzeni lat ten poziom jest równy. Równy, wysoki, no walki chyba się podobały wszystkim, także, także poziom był utrzymany.
Mhm. Tak, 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 zdecydowanie.
Czy to był absolutny top? Nie wiem. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Dla mnie tak. Ja będę dobrze wspominał na pewno.
Też zakładam, że to był absolutny top i jeszcze raz, Marek, gratulacje.
Dziękuję pięknie.
Bardzo serduszko się radowało w ostatniej walce, bardzo liczyłem, wszyscy zadowoleni.
Pierwszy Mazurek w życiu, także trzeba było śpiewać.
Dokładnie tak, więc naprawdę, naprawdę fajnie to wyglądało. Bardzo się cieszę, jeszcze raz powtórzę.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Os.
I cóż, może jak kiedyś będziesz w, w Warszawie tutaj, to jednak wpadniesz do mnie na nagranko troszeczkę dłuższe.
Mhm.
To sobie pogadamy o historii twojego życia.
O, coś, coś ciekawego opowiem.
No, no to jesteśmy wstępnie umówieni i do zobaczenia w takim razie.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Do zobaczyska. Dzięki.